Witam Cię serdecznie na moim kanale i zapraszam na przegląd nowości z katalogu Oriflame numer jeden, katalogu trzytygodniowego, który rozpoczyna się dwudziestego dziewiątego grudnia, czyli jeszcze przed, przed Nowym Rokiem. I uwaga, bardzo ważna rzecz dla wszystkich osób, które mają jakieś swoje grupy klubowiczów zaproszonych i tak dalej, i tak dalej, czyli większe grupki menadżerów i, i dyrektorów, jeżeli ktoś tutaj z dyrektorów również zagląda, że będzie zmieniona punktacja, tak, jeśli chodzi o ten katalog, więc odsyłam do wszystkich informacji takich ważnych na stronę Oriflame i oczywiście to są na, również informacje przekazywane na spotkaniach dyrektorskich na, na, na Zoomie. Ale przechodzę teraz, to tylko taka dygresja, bardzo ważna, żeby na to zwrócić uwagę, ale przechodzę do nowości. Ale <laughs> w związku z tym, że nagrywam jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia, chociaż filmik się po świętach yy, pojawi, no bo po prostu to jest gorący okres, więc nagrywam wtedy, kiedy, kiedy mogę, kiedy mam dostępność tych, tych produktów. To jeszcze trwa katalog numer szesnaście. Ten katalog, w którym przy złożeniu zamówienia za dwieście złotych mamy oprócz darmowej dostawy również prezent niespodziankę, który jest jakby dorzucany gratisowo do, do zamówienia. Prezent niespodzianka, jak sama nazwa wskazuje, <laughs> niespodzianka. Ja najczęściej dostawałam jakieś drobiazgi w tych, w tych, przy, przy różnych okazjach, bo to myślę, że tam mniej więcej dwa razy w roku takie, takie akcje Oriflame, czy może trzy razy w roku robię. Ja zwykle dostawałam jakieś konturówki, coś takiego do, do ust chyba ostatnio dostałam, ale teraz dostałam właśnie, proszę zobaczyć, zobacz, zestaw czterech filiżanek tutaj były, przy, przyjechały w takim pudełku. Ja nawet zapomniałam o tym, że to ma być właśnie jakaś, otwierając zamówienie, że ma być tam w środku jakaś nagroda. Myślę, myślę sobie, Boże kochany, co to za jakieś pudełko, co ja zamówiłam właściwie. A tutaj tak pięknie zapakowane, bezpiecznie, znaczy może nie pięknie, ale bardzo bezpiecznie. Filiżanki stoją tam, ale jedną właśnie i chciałam pokazać, jak to pięknie wygląda, bo jestem no, po prostu mega zadowolona z tego prezentu. I tutaj jeszcze spodeczek. Nie wiem, czy spodeczek nie jest piękniejszy od filiżanki. Proszę zobaczyć, czyli taki jakiś po prostu jak rozłożony taki kielich kwiatu ze złoceniem. Jest to porcelana, czyli przepiękne filiżanki do herbaty, no, czy no, do takiego napoju, jaki sobie życzymy, ale przede wszystkim do herbaty, bo jest szeroka tutaj taka rozłożysta ta filiżanka, więc myślę, że przede wszystkim do takiego, do takich naparów właśnie e, pachnących. To taka moja dygresja i takie moje pochwalenie się, to znaczy w tym sensie, że, że jestem bardzo zadowolona z tego prezentu i ciekawe, <laughs> co Ty dostałaś w swojej paczce, jeśli złożyłaś swoje pierwsze zamówienie za dwieście, za dwieście złotych. Przechodzimy do nowości już tego katalogu. I nowościami, oczywiście katalog numer jeden to jest katalog przede wszystkim wyprzedażowy, promocyjny, no bo to jest poświąteczny okres około sylwestrowy, no to wiadomo, szukamy różnego rodzaju atrakcyjnych wyprzedaży czy promocji et cetera. Ale nowości tutaj też się pojawiają, przede wszystkim i nowości pielęgnacyjne, kosmetyczne, i nowości, jeśli chodzi o akcesoria, i niektóre są naprawdę bardzo fajne i po raz pierwszy się w naszej ofercie pokazały. Pierwszą nowością od razu na pierwszych stronach katalogu to jest nowe, zupełnie nowe wydanie kosmetyków do pielęgnacji, do, do higieny intymnej. To są trzy żele o różnych właściwościach do higieny intymnej. Kojący, nawilżający i, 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 i łagodny, tak. Te zielone, tutaj mamy dwa zielone takie kosmetyki, oczywiście ja je mam. To jest żel do higieny intymnej, pojemność trzysta, trzysta mililitrów, z dozownikiem oczywiście wygodnym i oczywiście też krem z, z wyciągiem z, z, alo, z aloesu, krem do gole, golenia, tak? Czyli no, przede wszystkim do golenia strefy bikini, ale oczywiście jeżeli masz ochotę nogi również <laughs> tym żelem jakby golić, tak, depilację taką przeprowadzić, to, to nie ma żadnych przeciwwskazań, po prostu jest on kojący z aloesem, czyli łagodzi podrażnienie jakiekolwiek zadrapania, więc, więc jest fajny. Oczywiście zbalansow-, jak to w, w żelach higieny intymnej, zbalansowane P H, bez mydła, z różnymi ekstraktami, bo oczywiście te zielone są z ekstraktem z aloesu. Na następnej stronie mamy płyn do higieny żółty z ekstraktem z brzoskwini i to jest nawilżający, i kolejny ten fioletowy z ekstraktem z bawełny, łagodny, łagodzący, kojący. Także no tutaj bardzo, bardzo polecam. Zresztą chyba nie trzeba polecać, bo wszystkie panie, które, które no, używają żeli do higieny intymnej, no to i były zadowolone z poprzedniej wersji, bo ona była przez wiele, wiele lat i cieszyła się ogromnym powodzeniem. I tutaj nowe wcielenie również już, już jest w bardzo atrakcyjnych, też takich bardzo ładnych według mnie opakowaniach, które, które też jakby zachęcają do, do użytkowania, ładnie wyglądają również postawione w łazience.
Kolejny, kolejna nowość to jest masażer do stóp. I wydaje mi się, że kiedyś chyba masażer do stóp był. Ja go mam, ale może się mylę, no bo może, może go nie było, może jest pierwszy raz, ale wydaje mi się, że coś już kiedyś było. Oczywiście jest drewniany, czyli z naturalnego, z naturalnych, jakby wykonany z naturalnej substancji. <laughs> Teraz mi wyleciało słowo z, z głowy. Tutaj jest, oczywiście to jest przede wszystkim masażer do stóp. Tutaj ma takie antypoślizgowe mm, gumeczki pod spodem, czyli jeżeli go postawimy gdzieś tam na podłodze, na dywanie, czy na podłodze jakiejkolwiek, no, na jakimś parkiecie, to nie będzie się ślizgał. Stawiamy tutaj stopę, prawda, i masujemy. Te, ten wałeczek nie jest bardzo ostry taki, więc nie będzie jakby drażnił, nie będzie powodował, powodował podrażnienia stopy, podeszwy stopy, tylko właśnie będzie ją rozmasowywał. I tutaj jeszcze mamy y, oczywiście różnego rodzaju informacje, czyli sto procent drewna, nie ma tutaj nic y, sztucznego, jeśli chodzi o tę zasadniczą y, część. I jakby to, y, ta, ten przedmiot pochodzi też jakby z, z, z kolekcji Oriflame, y, Oriflame Exclusive. Także, także tutaj to, to polecam. To jest strona, to jest strona czternasta w katalogu. I on jest dosyć ładnie tutaj wyeksponowany. Oczywiście, <laughs> tak jak w większości różnego rodzaju przyrządów do masażu, możemy go również używać no, tak, jak nam się podoba, ponieważ, tak jak mówię, ta część masująca, jakby możemy rozmasować no, dużo części ciała, również trzymając za te, za te części właśnie na przykład przedramiona, na przykład tutaj jakiekolwiek, prawda, blokady, które się często zdarzają. Uda, tak? To, co możemy samodzielnie, to, co możemy sobie, czy łydki, to, co możemy samodzielnie jakby przemasować takim, takim wałeczkiem, nie tylko, nie tylko stopy. Kolejna, kolejna nowość to są silikonowe płatki pod oczy. Na stronie szesnastej mamy w ofercie taką dużą silikonową maskę do twarzy z serii Novage. Oczywiście maska w sensie nie maseczka, która ma nam coś robić, tylko maska, którą nakładamy na inny preparat, czyli na przykład na serum, na krem, na cokolwiek, tak żeby zin-, zintensyfikować jego, jego działanie. I tutaj mamy podobny jakby koncept. W takim pudełeczku, w takim pudełeczku z kolekcji Arctic Rituals, Oriflame Exclusive mamy Pudełeczko powiem, <laughs> że przypomina troszeczkę pudełeczka od kremu Nivea, takiego prehistorycznego. Nie wiem, czy jeszcze taki krem jest, ale troszeczkę to przypomina. Ale wracając do tematu, w środku mamy, ja zaraz je tutaj, o, już otwieram pierwszy raz na takiej, na takim plastikowym jakby spodzie mamy przylepione, znaczy one się same przylepiają, tak? No bo są silikonowe i się przylepiają po prostu do gładkiej, do gładkiej powierzchni. Są wielorazowe. Takie płatki, które w ten sposób y, przykładamy do, pod oczy. Oczywiście wcześniej y, aplikując na przykład krem pod oczy, który chcemy, czy żel pod oczy, czy specjalną jakąś maseczkę, którą przygotowa-, przygotowałyśmy sobie nawet same, tak? Bo no, są różnego rodzaju <laughs> pomysły na to, jak w warunkach domowych właściwą jakąś maseczkę sobie przy, przygotować. Płatki są wielorazowe, więc wystarczy po użyciu przepłukać je po prostu ciepłą, ciepłą wodą, wysuszyć, włożyć z powrotem do takiego właśnie ślicznego pudełeczka i mieć do, do, do ponownego użytku. Oczywiście one nie służą do jakby schładzania, tak? Bo te, które służą do schładzania tych podpuchniętych na przykład części pod, pod oczami, no to to jakby jest inna zupełnie oferta. Te to są właśnie do tego, żeby nałożyć jakąś substancję, żel, krem pod oczy, jakąś maseczkę delikatną i przyłożyć te płatki tak, żeby ta substancja w sposób no, bardziej intensywny została wchłonięta przez, przez te wrażliwe miejsca. Więc uważam, że bardzo dobry pomysł. Cena dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Myślę, że jak na taki produkt w pudełeczku, no nie wiem, czy jest to dużo, czy, czy, czy mało. Trudno mi jest, trudno mi jest ocenić, bo prawdę mówiąc nigdzie indziej jakby nie, nie widziałam czegoś takiego w ofercie. Natomiast to, co tutaj prezentuję i proponuję Oriflame, jest bardzo pięknie wykonane. Następny, następna nowość w takiej specjalnej promocji, promocji, którą myślę, że wiele osób bardzo lubi i z której ja również często korzystam, to jest ze strony trzydzieści dwa. O, otworzyło mi się idealnie. Ze strony trzydzieści dwa ręcznik kąpielowy, który kosztuje w cenie regularnej sto dwadzieścia złotych, natomiast można go kupić za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jeżeli wydasz, kupisz inne produkty za sześćdziesiąt dziewięć złotych z tego, z tego katalogu. No więc to jest ręcznik z gumką, tak, czyli wychodzimy piękne po kąpieli, nasmarowałyśmy się jakimś tam kremikiem, balsamem, olejkiem I, i właśnie tutaj zakładamy, <laughs> zakładamy na siebie. O, tutaj zdejmę to pudełeczko, bo mi ono już zaczyna przeszkadzać. Wrzucę ręczniczek, który jest milusi w dotyku i jest on milusi w dotyku, dlatego że jest mieszanką bawełny i poliestru. Oczywiście gumeczka, tutaj jest rzep, taki bardzo, bardzo delikatny, bardzo dobry, bo ja już kiedyś miałam ręcznik taki tego rodzaju, tylko w kolorze takim błękitnym, niebieskim. I ten rzep, który, który był w nim, czepiając się jakby materiału, jakby ręcznika samego, no powodował wyciąganie, wyciąganie tych niteczek i po prostu no, strasznie, strasznie nieefektownie to wyglądało, no brzydko, krótko mówiąc. Tutaj ja sprawdzam teraz, on pra- praktycznie się nie przyczepia do, do, do tego ręcznika, więc ten efekt haczenia nie będzie taki, taki, taki nieładny. Od środka to frotté jest grubsze i takie bardziej bawełniane, powiedziałabym, a z zewnątrz, z zewnątrz jest właśnie takie misiowate, jakby gładkie i więcej jest tego sztucznego, tak by to można było ująć, więc bardzo, <laughs> bardzo dobry patent, czyli od strony ciała mamy bawełnę o takiej strukturze grubszego frotté, a z zewnątrz mamy takiego misia, nazwijmy to. Tak, czyli długość taka, żeby można było do połowy uda mniej więcej to mieć. Ja już nie będę tutaj wstawała, bo nie ma, nie ma na to miejsca, ale oczywiście ten produkt jest bardzo dobry, że bardzo dobrze przedstawiony w katalogu, więc myślę, że tutaj nie będzie, nie będzie problemu. I jakby jest zaznaczone, że ta chłonna bawełna jest od środka, tak? Czyli od strony ciała mamy bawełnę, a na wierzchu mamy poliester, czyli dobry, dobry patent, jeśli chodzi, bo to dzięki temu też ten ręczniczek jest bardzo lekki, tak? Więc, bo to też nie chodzi o to, żeby później w takiej no, ciężkiej, wilgotnej, <laughs> nasączonej wilgocią jakby takiej płachcie chodzić, bo to też nie jest specjalnie, nie jest to specjalnie nieprzyjemne. Kolejny produkt, to jest, ja nie wiem, czy to jest fajne, czy to jest niefajne, no zobaczę, bo otworzę za chwilę to pudełko. To jest maska do spania z serii Wellosophy, tak, czyli pod, pod, pod tą mm, serię naszą Wellosophy, jak gdyby ta maseczka jest jakby podciągnięta, dołączona. Na stronie trzydzieści pięć.
Zresztą z kolejną nowością, która się pojawia, tutaj jest z magnezem po, po, pochodzenia morskiego. I, i już tutaj tę maseczkę, maskę pokazuję. Przychodzi w takim pudełeczku. Ja go jeszcze nie otwierałam, więc tutaj muszę, muszę, o, nożyka gdzieś posiałam nożyk, więc chyba zrobię to po prostu nożyczkami. O, dobra. Otworzę. Duża dosyć. Zresztą to widoczne jest. Widoczne jest, ale jest taka, no tutaj oczywiście meteczki jakieś, tutaj znowu jakby zapinanie na, na rzep. Tak westchnęłam aż, dlatego, że gdyby nie ten rzep, to jest wrażenie takie, że ta maska w ogóle nic nie waży, tak, ten, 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 ten materiał. I jest niesamowicie delikatna i miękka w dotyku. Oczywiście ja tego no, nie oddam, ale mogę powiedzieć tutaj tak przysiąc, że jest to produkt leciusieńki, nie wygląda na taki na zdjęciu, jak gdyby, jak patrzymy na to, no to kojarzy się z czymś puchatym i ciężkim, natomiast jest leciusieńkie i delikatne po prostu jak, jak puszek w dotyku. Także maska do spania Wellosophy, z tyłu na zapięcie rzepowe, więc można sobie dostosować do swojego obwodu głowy. Taka właśnie szara z wycięciem na, na nosek. Bardzo leciusieńka i bardzo, bardzo delikatna. Za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli no, my oczywiście płacimy taniej partnerzy biznesowi o dwadzieścia trzy procent. Klubowicze, jeżeli to jest ich pierwsze zamówienie, to płacą mniej o też dwadzieścia trzy procent. I tutaj mam, no o, nie mam magnezu, bo chciałam się pochwalić czy pokazać, bo jest to istotna nowość, która się pojawia też, czyli ma, no, magnez pochodzenia morskiego, ale tutaj mamy też probiotyk, ten, który był już, tak? Czyli taki najbardziej przebadany, który na tysiąc pięćset procent wiemy, że wspomaga pracę naszych jelit i powoduje dzięki temu, że cały nasz organizm jest zdrowszy, czyli, czyli szczep bakterii L. plantarum dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć V. To jest coś, co jest jakby, no jest do dostania w ogóle. Tak jak powiedziałam, Oriflame proponuje w tych naszych, w tej naszej linii Wellosophy Suplementy diety te, które mają udokumentowane badaniami wieloletnimi ich skuteczność i oddziaływanie na organizm człowieka. I dlatego możemy z czystym sumieniem tutaj jakby brać te produkty, jednocześnie to, co te, te produkty, które proponuje Oriflame, są też jakby no wyjątkowej jakości. Także tutaj tylko przedstawiam właśnie te tableteczki. trzydzieści kapsułek. Spróbuję otworzyć to, bo to oczywiście jest nówka sztuka, ale może mi się uda tak na szybko to, to zrobić. Tutaj troszeczkę poprzecinać te zabezpieczenia. O, takie opakowanie. I tutaj mamy trzydzieści tych kapsułeczek z probiotykiem L. Plantarum dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć V. On już kiedyś był, pojawił się w naszej ofercie, no i w tej chwili mam nadzieję, że już teraz na stałe w, w, pod nazwą już Wellosophy, a nie Wellness by Oriflame. Także to są takie mm, propozycje suplementów, to, które, te, które poleca Oriflame, tak jak astaksantyna, prawda, omega trzy, wapń pochodzenia morskiego, magnez po-, pochodzenia morskiego z witaminą B trzy, które są, zwłaszcza ten magnez pochodzenia morskiego i astaksantyna pozyskiwane z, z alg, które zawierają dużo mikroelementów, astaksantyna plus wyciąg jeszcze z borówki. No to są takie rzeczywiście kultowe nasze, nasze produkty, które no myślę, że jeżeli ktoś jest na stałe jakby klubowiczem czy pa-, partnerem biznesowym, który no w miarę regularnie składa zama-, zamówienia, no to te produkty również zamawia i, i jest z nich y, mm, zadowolony. I jeszcze jedna rzecz, która po prostu mnie zafrapowała, bo jej nigdy jeszcze chyba takiej nie, nie było w Oriflame, czyli zestaw baniek do masażu twarzy. Ja się bardzo tym za-, zainteresowałam. I tutaj otworzę już opakowanie. Dobra. Eee, I tutaj mamy oczywiście mini instrukcję jeszcze z, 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 z przykładową, z przykładowym jakby stosowaniem, zastosowaniem, jak, jak, uży-, jak używać je. Mamy je w cztery banieczki różnego rozmiaru, silikonowe. Tutaj w środku są jeszcze te o takim mini, mini rozmiarze. Do tej się coś tam przyczepiło. Czyli zobaczcie, taka, te większe, dwie większe o większym, o większym rozmiarze, które też właściwie można też być może gdzieś tam na ramionach użyć, ale generalnie są przeznaczone do twarzy. Czyli tutaj zmierzamy w, razem z całą <laughs> serią Wellosophy w sumie do takiego bardziej wschodniego, ajurwedyjskiego też jakby pielęgnacji, bo tutaj banieczki, no w Europie nie są popularne bańki do masażu twarzy, ale oczywiście o co chodzi, no przyciskamy je, zasysają naszą, naszą skórę. Najlepiej robić to prawdopodobnie na olejek i wtedy rozmasowywać, rozmasowywać twarz, co jest też ważne, dlatego że na całej naszej głowie i tutaj na twarzy mamy mnóstwo mięśni, które jeżeli są zbyt spięte, to również powodują od, podpuchnięcia pod, pod oczami i to jakby uświadomiła mi gdzieś tam w, oglądając program telewizyjny jedna, jedna z osób, która jakby się na tym zna, ekspert zaproszony do jakiejś telewizji śniadaniowej i zwracał właśnie, zwracała ta pani na to, na to uwagę. Czyli <clears throat> słuchajcie, banieczki do masażu twarzy i już tutaj sprawdzam, to jest strona siedemdziesiąt. O, już tutaj są. I proszę bardzo, tak, czyli łuk brwiowy również, tak, czyli tutaj też te wszystkie rzeczy, które, to, to są miejsca, łuk brwiowy, czoło, tutaj żuchwa, to są również miejsca, te, gdzie są te bruzdy nosowe, które, które odchodzą, to są miejsca, które też jakby możemy masować dłońmi, naciskać, też no, taką akupresurę jakby stosować, ale również jakby rozmasowywać za pomocą tych, tych banieczek silikonowych. I wydaje mi się, że naprawdę to jest ekstra, ekstra propozycja, ponieważ te banieczki kosztują dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli powiedzmy trzydzieści złotych, no czyli dwadzieścia, tam dwadzieścia z groszem, dwadzieścia parę złotych nas partnerów biznesowych. Oczywiście są wielokrotnego użytku, jeżeli tam o nie dobrze zadbamy, jeśli chodzi o higienę, no to są na wiele, wiele lat, więc myślę, że jest to mm, propozycja, oferta naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciekawa. I tak patrzę, o, no, próbeczka mister Giordani. Bardzo dobrze, że ta próbeczka się tutaj znalazła, ponieważ no, mister Giordani to jest nowość, oczywiście, która się teraz, perfumy dla mężczyzn, które się pojawiły, więc też dużo różnych promocji na, na nasze kultowe, na nasze kultowe zapachy, tak jak na przykład na Possess w tym katalogu numer, w tym katalogu numer jeden, więc warto to sobie poprzeglądać, sprawdzić już, bo katalog jest dostępny na stronie internetowej Oriflame i zaplanować zamówienie na katalog numer jeden, no i dobre, dobre zamknięcie katalogu katalogu numer siedemnaście, czyli kończącego ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ja ten filmik zamieszczę po świętach, prawdopodobnie po świętach Bożego Narodzenia tuż. Także no, no życzę dobrego tego okresu wszystkim Wam, dobrego tego okresu świątecznego, spokojnego, fajnych prezentów, żeby z Waszych prezentów też osoby obdarowane też się bardzo ucieszyły. No i super wejścia z powodzeniem i z sukcesem w nowy rok. Na razie, cześć!